Dzień dobry. Chciałem Wam pokazać, jak wyglądają plaże, jeżeli chodzi o zaludnienie. O, tak to wygląda. Tłumów po prostu całe mnóstwo. Tu nasza miejscowa. Tu dwóch chłopaków przyszło popływać. Wnukowie naszej właścicielki kampingu. Tam jak te kwiaty. Wjazd na nasz kemping. No jedziemy dalej. O. Tłumy się przewalają, że miejsca nie uświadczysz. No i tyle. Pięknie, cicho, spokojnie. Też to jest jakaś rzadkość, mimo wszystko. To chyba jedyny plus tej nieszczęsnej korony. O. No i tyle. Tam w oddali widzę, ho, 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 za tymi łódkami. Może to będzie słabo widoczne, jak flaga chorwacka jest na maszcie. Dwoje ludzi siedzi. I to wszystko. A, jeszcze a propos, bo plaże kamieniste, takie tam. Tu wpadli na takie rozwiązanie, wysypują to takim gresem. Zupełnie jak nasze taraso na pomniki. Fajne, bo gdzieś te kamienie nie wbijają się w cztery litery. Więc dla dzieciaka, jak macie małe dzieci, polecam, naprawdę. Cisza, spokój, bardzo łagodne zejście do wody. O, tutaj skadruję jeszcze, ja jestem na takim języku podobnym do tym, co tam widać kawałek dalej. To tutaj jest taki sam, taka główka jakby, więc mogę sobie tutaj to dobrze sfilmować. No co, pozbierane kamienie, jakieś głazy, ten żwirek taki się daleko ciągnie od brzegu, ho, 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 jakieś 10 metrów, także dla dzieci super, nie ma jeżowców.
Nie ma jakiegoś dziadostwa, które ewentualnie może stanowić zagrożenie dla dzieci. I tyle, no. Tam idą nasi holenderscy znajomi. No i co? No i nasz parasol. I cała plaża nasza. Dziękuję, pozdrawiam, zapraszam, przyjeżdżajcie. Przyjeżdżajcie, bo warto. Pozdrawiam. Ciao.